Poznać siebie z zupełnie innej strony. Pewnie jesteście ciekawi, z jakiej.
Witam wszystkich z tej strony BlackClover.
No cóż, oto środka.
Niedługo będzie mu za 2 lub 3 dni się pojawi mój filmik pierwszy.
To naprawdę wspaniały model. Mamy dostęp do wszystkich narządów.
No i jestem zadowolony, że mogę nagrywać.
Możemy na przykład zważyć w dłoni jądra. Możemy też zmierzyć, jaką długość mają jelita.
Przepraszam, jak w tle słyszycie hałas, bo oglądam Władcy Much.
Lub sprawdzić, jak bardzo pofałdowany jest mózg.
Pierwsze odcinki, te pierwsze sezony, bo ja uwielbiam Władcy Much, tak samo jak Harry'ego Pottera i anime.
Ale najpierw musimy wymyślić imię dla naszego nowego przyjaciela. Jakieś propozycje? No śmiało, nie wstydźcie się.
Jak wiecie, dzisiaj był mój przyjaciel, po prostu Wilku.
Co wy na to?
On mi łączy wszystkie filmiki.
Skoro nie ma sprzeciwu, powitajmy w naszej klasie wujka Alfreda.
Jestem mu bardzo wdzięczny. Co mogę powiedzieć?
Dobry.
Wiem, że mało się odzywam w czasie gry, bo mówię, ja się dopiero uczę. Może niedługo będę więcej mówił przy graniu.
Jakby to w moich gmerała.
No i ten...
Że wujek Alfred zakoleguje się ze mną.
Co tu powiedzieć?
Czesiu, to maneki! On nie jest prawdziwy!
No i
Jak nieprawdziwy?
mieszkam w małej miejscowości, Szczecinem.
Tak,
Mam nadzieję, że zdobędę trochę widzów, i widzów polubią moje filmiki, które będę osobom, którzy polubią moje filmiki, albo i nie. Będę wdzięczny, że chociaż ktoś coś oglądał u mnie. Mówię, dopiero montuje mi się film, rzuca się, muszę czekać 23 godziny.
Marcelu, cieszę się, że znów mogłam cię odwiedzić. Może opowiem ci, co dziś przydarzyło mi się w pracy.
Prawdopodobnie jutro już będzie normalnie, już pierwszy odcinek.
No więc, cały dzień był spokojny. Segregowałam fiolki z lekami, potem musiałam zdezynfekować wziernik. Przez cały dzień odwiedził mnie tylko jeden uczeń, Maślana.
No i zagramy standardową grę. Jak będziecie chcieli w inne gry, to wystarczy napiszcie mi w komentarzu pod filmikiem, jakie chcecie filmiki z gier.
Słabo i zwymiotował w klasie. Podałam mu krople miętowe. Po ich połknięciu zwymiotował w gabinecie. Przypomniałam sobie, że przy wymiotach nie wolno podawać kropli miętowych.
Ja po prostu spróbuję też ściągnąć
Potem wróciłam do domu, zjadłam zupę, i w drodze na cmentarz ułożyłam dla ciebie bluesa.
te gry i zagramy w te gry, jakie będziecie chcieli. Tak jak mówię, jutro, czyli w niedzielę, jutro z moim tym przyjacielem po prostu Wilku mamy turniej. Już jak widzicie, jestem Platyna 1.
Dlaczego zawsze ja mam być zombiakiem?
Mój ten przyjaciel też jest Platyna. Może dzisiaj wrzucimy razem film, nagramy, że razem gramy, rzucimy filmik.
Takiego jeszcze kojarzysz. Kto kim będzie grał?
Razem wbijemy w diament, żeby nam było dobrze.
Zagramy w Harkanem wyścigi! Super!
Kto będzie pierwszy,
I myślę, że eliminacje jutro będą lepsze niż co miałem w piątek.
a czwarty zombiakiem.
Mówię, jak jeszcze raz przepraszam za hałas w tle, bo mówię, oglądam po prostu Władcy Much. Bo to jest ja uwielbiam to oglądać. Zagramy w drużynie trzyosobowej. I zaczynamy, ale nie wiem za bardzo jaką bohatera wybrać. Czy bohaterkę. Zobaczymy. No. A wy szatan. Jeszcze raz was na przykład będę przepraszał, jak będziecie widzieć często, jak odpalam papierosy. Bo ja jestem nałogowym palaczem i energoalkoholikiem, nie? Czyli energoalkoholik, czyli że uwielbiam dużo energetyków pić. Już 10 lat je piję, nic mi nie stało, ja po prostu jestem od nich uzależniony. Piję tak, żeby pić. Żeby poczuć ten smak dobry. Jak widzicie, są jak ze mną widły. Widać popę Alberta. I zagrajmy. Chcę wam jeszcze coś wam powiedzieć. Moja kotka Nami lepiej się czuje po sterylizacji. Już chodzi, skacze, ale słabiej niż wcześniej przed weterynarzem co była, ale jest u niej wszystko ok. Tylko na razie jej nie ma, bo teraz leży na łóżku, bo jest zmęczona jak to kot.
Humans are a virus to
Lubi sobie pospać, pojeść, pomiauczyć, być głaskana i kocha ludzi. Będę się starał, żeby było lepiej niż wczoraj, albo że wczoraj, to zależy kiedy oglądacie, albo kiedy mi to rzuci się filmik. No i nie mogę się doczekać, jak zagram sobie w towarzystwie mojego tego przyjaciela, po prostu Wilku, razem. On dobrze, no, chłopak dobrze gra. Trochę mnie też nauczył. Kilka razy mnie uratował tyłek przed wrogami. Ja mu też. No po prostu jest on dla mnie jak brat, a jego dziewczyna jest po prostu jak dla mnie siostra. No i jeszcze raz mówię, przepraszam za hałas w tle. Po prostu oglądam Władcy Much.
Nigdzie nie widzę, drodzy widzowie, żadnej broni. Słabiutko, że nie widzę żadnej broni. W każdej chwili może mnie przeciwnik zaatakować, a ja nieuzbrojony. Mogę szybko zginąć, mam nadzieję, że nie. Bo jak widzę, pusto same przeciwnicy zabrali, albo moi towarzysze bronię. No a ja muszę unikać na razie bez broni. O, mam jakąś pierwszą broń. O, ale niespodzianka, nie spodziewał się tego przeciwnik. Ja też tego się nie spodziewałem, że on tam będzie.
Każdy ma prawo do spełniania swoich marzeń.
Uzi, dobra. Trzeba iść uratować towarzysza.
Sprowadzić.
Już biegnę do niego.
Może zamieszkać w kaplicy. Dziś w nocy skoczę do tej waszej szkoły i go przyniosę.
Gdzie on jest, leży ten mój towarzysz?
Mam jedną
Nie widzę go, jest on jakiś ślepy czy co?
zrobić z tą moją starą.
Halo towarzyszu? O, tutaj leży. Proszę bardzo, uleczyłem mojego towarzysza.
Możesz podrzucić jej ten list.
<laughs> Taki zły nie jestem, żeby nie pomagać swoim towarzyszom. No wiecie, każdy może mieć słabszy dzień lub lepszy.
Żeby miała pewność, autentyczny.
Jak jest dobra drużyna, to dobrze pójdzie mecz. Jak nie ma tej dobrej drużyny, ale się starają, to tak źle nie jest. Chora bierzemy. Lunetę trzeba poszukać. Ulepszyć, doskonale. Ulepszyć umiejętność trzeba jakąś. Chociaż nie wiem jaką, nie wiem, który wciskam, żeby naciskać, żeby ulepszyć, żeby było dobrze.
Powiemy, że wszystko to był twój pomysł.
Nic tu nie mam, żadnych tych lunet dobrych. Może tutaj u towarzysza, co tam zginął, będzie miał, może nie. O kurczę, papieros mi zgasł.
Wygląda jak jakieś badanie.
Jeszcze raz was przepraszam, że jak w czasie gry mało mówię, bo mówię, dopiero się uczę nagrywać.
Stock here.
O, snajperka bar, <laughs> moja ulubiona. To jest Horta. Zmienię na tą.
A new Reaper has arrived.
Jak słyszycie, gdzieś mój towarzysz się nawala. O, tam jest wróg.
Jezusie, skąd masz ten krawat?
Reloading. Gotta keep up the firepower.
No, jak widzicie, bez lunety to mi słabo idzie. Bo nie mogę wycelować przeciwnika. Jeden towarzysz prawie niedługo padnie, jak tam szybko mu nie pomogę.
Jak ja sam nie wpadnę w zasadzkę przeciwników. O, ale ładnie poszło.
Wypas smarkatkę
No ja też prawie dostałem. Oho, plecy dostałem, ja nie spodziewałem się tego strasznie.
wygląda jak potwór z bagien.
Who's gonna take care of the animals when I'm gone?
Oglądaliście to?
Zaskoczył mnie.
Are you leaving me behind? What a human thing to do.
Help me find a med kit. Using med kit.
Byłem skupiony na jednym przeciwniku, nie skapłem się, że drugi jest za mną.
Restoring shield.
Nie mogę się doczekać tego turnieju. Bo to będzie mój pierwszy turniej w tej grze. Od kiedy zacząłem to grać. Już 7 czy 6 dni. Jak słyszycie w tle Czesia. <laughs> A jutro jest o 20. Nowe odcinki są Czesia co niedzielę na czwórce. Z czego jestem zadowolony. O, towarzysz mnie ominął. Po co mi leczyć? Moja naturalna praca to jest, że robię w Żabce, jestem sprzedawcą. Już rok mniej robię.
Przekazaliśmy ci
Żabka, łe.
Dam radę, gnojek.
Słuchajcie, a co z jutrem? Jak Alfred tu nie wróci?
Somebody do the...
Przecież nie myśmy go ukradli.
A co to za towarzysz? Nawet nie chce mi ruszyć, a nie był blisko mnie.
Nie będę dyskryminował Czesia!
Brak mi słów.
Kiedyś
Skonstruował sobie macicę i łożysko.
Skąd znasz takiego słowa?
Podsłuchałem, jak mama gadała ze swoim lekarzem.
Nie wiem!
Nawet nie wiesz, jaka jestem szczęśliwa, że udało ci się ze mną skomunikować z zaświatów.
A pierdziu.
To cud cię pochowałam.
A new Reaper has arrived. A new Reaper. Good luck with that.
Masakra.
Reaper has been killed. Sponsor box is on its way.
Are you leaving me
Zawdzięczam,
Can you get that inside?
behind?
pokój cię.
The safe zone will shrink in 30 seconds.
Czesiu, bardzo chcesz, żeby wujek z tobą został?
Keep an eye on the clock. A new Reaper has arrived. Good luck with that.
Bądź tajemnicy.
Podaj płeć modelu!
Męska.
Wiem, że Alfred to jest płeć męska, ty głąbie!
Tick tock. 10 more seconds. If the safe zone is close, it's time you journeyed on.
A Mosiak, a jaka jest twoja płeć, co?
To chyba chłopska.
Ech, myślałem, że już mnie nie odrodzi.
Do roboty.
Czuję się, jakbym normalnie, kurde, ożył.
Kurczę, kurczę, atakują plecy, plecy.
Nieboszczyk.
Reloading.
O, pierdziu.
Some help here.
Na pewno zamówiłeś dobrego?
Spoko!
Dobra, kończymy.
Kiedyś takiego zamówiła, jak tata
Coś mi za słabo idzie.
delegację.
O, kochasiu, wyglądasz jak z fabryki.
Ja bardzo się cieszę, że nasza zguba się znalazła, ale czy ktoś może mi wyjaśnić ten cud? Może się sklonował. Sam się sklonował. No tak, wie pani, przez pączkowanie. Dobrze, zaraz się przekonamy, jak klonują się pomoce naukowe w tej szkole.
To łyżka energetyka, na zdrowie. Następny odcinek, trzecia trzeba obejrzeć. Co ta ipla słabo działa. O.
As long as I feel like it, I can get any kind of him. This is all part of the
Widzę, że towarzysze moi mają fajne skórki.
¿Sabés la que hacía yo cuando desactualicé la del ordenador? Agarré y agarré el celular a todos y le sacaba la opción de desactualización de plano. O eso que la copia de seguridad también se hacía una mierda.
Let's go.
Let's fucking go.
Mhm.
Ah, no tengo balas.
What's the matter, sweetheart? Good.
Enemy down. Get off. Their shield into pieces.
Zone. Lucky us. Give me some
Ah, no tengo bala.
Using my
No tengo que curar.
Oh, I made quick work of it. One less to worry about.
I can hear you.
Help me find a shield restore, will you?
Time to reload. I'll be back on stage in a jiffy.
Ah.
Get off the stage quickly. It's my solo time now.
Maté, maté, maté. No, se caí. Me estoy curando. Aguantá, no tengo balas yo.
Sorry, could somebody give me a hand?
Rejoice. I'm here to save you. Assault rifle ammo. I'll repay you.
Sí, me di cuenta.
Thanks. Would you like an autograph?
Thanks.
Yeah! My auditory will heal your heart pound with a beat. I can hear you.
My materials here.
Amigo, me cagaron a tiro, me cagaron a tiro.
Restoring shield.
Arriba, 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 arriba.
Wait. Gotta reload. Oh! Bandage hurt.
You bet me up. You bet too big this time.
Sí, sí, sí.
Over here, darling. I'm waiting for you to save. Restoring shields. Reloading.
Kurczę.
Nah.
Fuck.
Not even the strongest weapon.
Sí.
Sorry, bro. Tej gry nie było, bo za słabo mi poszło. Aż za słabo. Zagramy jeszcze raz. <sighs> Słabo. Pierwszy mecz był nawet w miarę, drugi sami widzieliście, że słabo.
Baw się z Julką Żugaj, Patecem i Lubellą. Wejdź na fangenerator.pl i graj o płatki Lubella z własnym projektem lub konsolę PlayStation 5. Stwórz swojego awatara z pomocą AI.
Serio, masakra. Słabo, słabo poszło ten drugi mecz.
Mam nadzieję, że na turnieju tak słabo eliminacjach nie pójdzie mi mecz jak teraz. A jak wam, drodzy widzowie, mija sobota?
W co mam się ubrać na pierwszą randkę?
W co mam się ubrać, żeby ktoś ustąpił mi miejsca?
Mam nadzieję, że wam sobota dobrze minęła.
Żeby też tak móc.
Bez problemów żadnych.
Wyglądać jak...
A jakie są pana słabe strony?
Sorry.
Zapomina o przekąsce.
Can I take this stuff?
Babciu. Babcie polecają Rizo od Millera. Oryginalny smak, który rozpoznasz od razu. Będzie szczęśliwy! No, zbieraj się do szkoły.
I zaczynamy następną rundę. Wziąłem pierwszą lepszą broń, jaką znalazłem. Fanatyka wziąłem.
Dziś rozpoczynamy ostatni tydzień przygotowań do najważniejszego sakramentu świętego, czyli jakiego, Czesiu?
Może dobrze pójdzie z fanatykiem. Przekonamy się.
If you say so, and we've got 30 seconds left.
Czy ty masz mózg? Co ty robisz, popaprańcu? Siadaj!
Mam nadzieję, że jeszcze uzbieram się na wejście CD.
Niech maślana nie zdziwi się, gdy w nocy obudzi go zapach siana.
Wtedy sobie zagramy w Bad Boysa dwójkę.
Oraz przeraźliwe słowy wilki.
Zaciekawiła mnie ta gra.
Maślany czyha diabeł!
Ciekawe, czy będzie dobra. Tak jak opisywał na pudełku.
Czy ktoś jeszcze planuje jakieś zajęcia pozalekcyjne w tym tygodniu?
Przekonamy się.
Tak myślałam.
Dobra, idziemy po Pokemona.
Każdy z was dostał kartę przygotowań. Będziecie na niej zbierać pieczątki.
Ale skrzynki i co to jest?
Przez cały tydzień codziennie macie ją przynosić ze sobą do kościoła.
WS, ten WS, masakra, nienawidzę go.
Po każdej próbie otrzymacie pieczątkę.
Xa.
A jak ktoś nie zbierze wszystkich pieczątek?
To nie zostanie dopuszczony do spowiedzi świętej, a wszystkich grzeszników czeka jedno. Patrzcie, chłopaki, co dostałem na imieniny!
Ale fajowka!
Mogę teraz założyć prawdziwe laboratorium! A po co? Żeby robić eksperymenty!
Chodzimy, zbieramy.
Mogę testować leki albo nowe rodzaje broni!
Może zobaczymy jakąś dobrą broń, która mi się spodoba.
Fajnie! Czesio!
A jakby to by war. O, przeciwnik.
Co wczoraj robiłeś
O, drugi.
Down.
Idziecie ze mną do kościoła?
Ja nie idę! Muszę rządzić!
Bierzemy AK za fanatyka.
There's a magazine here. Level 2.
Czesiu, zamknij się!
Co? Lepiej nie śpiewa.
Quit anything.
Jeden kill, jedna asysta.
Napięcie zwiększone. Do 200.
Odpalamy!
Dobra, trzeba iść dalej, bo niedługo nas strefa dogoni, a ja nie lubię, jak jestem za strefą.
Puls i ciśnienie nieznacznie podwyższone.
Czy ma AK w ręku?
A teraz sprawdzimy, kto nie był na wczorajszej próbie. Czy wszyscy mają pieczątki? Tak! Pokażcie mi proszę swoje karty przygotowań. Bardzo ładnie, dobrze.
Szukamy przeciwników, albo oni nas znajdą, albo my ich.
Jak? Konieczko, gdzie twoja kartka? Ja zapomniałem.
Ale nadzieję, że my ich szybciej znajdziemy. O wilku mowa.
Została w domu. Żebyś nie zapomniał, jedziesz do kościoła. Dobrze. A teraz otworzymy zeszyty i każdy w skupieniu zacznie robić swój rachunek sumienia.
Przepraszam, w jakiej walucie?
I sense danger.
Co Maślana jako pierwszy grzech może już zapisać naśmiewanie się z siostry katechetki.
I obey commands. Lightning speed reload. Enemy down.
Wytłumaczysz to dziś w nocy szatanowi.
Reloading as fast as I can. Wait a sec. A new Reaper has arrived.
A wy to co? Nie macie grzechów?
Danger.
Pisać, ale już!
Look out for the enemy Reaper.
I zapamiętać jedno. Jeśli ktoś przemilczy choćby jeden malutki grzeszek, będzie potępiony na wieki wieków. Amen.
Proszę siostry.
Czego chcesz, Janusiak?
Uhuhu.
Time. Can I get this?
Wczoraj zawka trochę śmierdzące.
Czesiu! Dzień dobry. Przestań z tym dzień dobry, dziecko! Czy ty jesteś upośledzony? Wpisuj w rachunek sumienia. Kłamałem w szkole o nogach siostry katechetki. Ale ja nie kłamałem! Za drzwi, ty gadzie! A nie pisać!
There's a magazine here. Level 2.
Poszł won!
I'm hit.
Konieczko.
I threw their shield.
Wyciskarka do myszy.
Działa?
Jeszcze nie wiem, bo to prototyp.
Reloading.
Aha.
Ale dziś sprawdzę.
Restoring shield.
Kończymy. Nie zgubcie kartek ze swoimi grzechami.
Sorry, guys. Hang in there.
Zapisujcie na nich wszystko aż do soboty.
Jak widzicie, z towarzyszami tutaj kampię, żeby szybko nie zginąć.
Pamiętajcie, zatajenie czegokolwiek na spowiedzi to grzech śmiertelny. Maślana księdzu to grzech śmiertelny?
Konieczko! Nakłamałeś!
Cichostrzej, umyj mu kipę!
Słuchaj, mały kurczukus!
Chłopaki, idziecie ze mną po eksperyment? Mamin syny! Ja pierdziu! To mysza jest królówką!
O, moi towarzysze z tyłu, o, tam mamy przeciwnika. Dobrze, że oni zaważyli. O, u góry.
Fascynujące! Wniosek!
I sense danger.
Futro myszy jest odporne na kule i...
Kurczę, ale nas wzięli.
Dlaczego zgubię masz kartę przygotowań? Bo miałem ją w tamtych spodniach, a teraz mam inne, bo mama kazała mi je zmienić, żeby tamte zacerować.
Dobra. A wy szatan, żegnam was wszystkich.
Spodnie się nie ceruje, konieczko. No.